Udział w tej imprezie to już jest duży zaszczyt. Tak naprawdę mnie kwalifikował wynik, który zrobiłem w czerwcu, a potem przez to, że sezon jest taki długi, nie mogłem się do tego wyniku zbliżyć. Nadal się nie zbliżyłem, nadal czekam na tą formę, ponieważ na treningach wygląda wszystko w porządku. Przychodzą zawody i biegnę sekundę wolniej niż powinienem. Rozrzut w tym roku imprez jest bardzo duży, ale to nie tylko o to chodzi. Chodzi też również o to, że w przyszłym roku mamy igrzyska, a po nich Mistrzostwa Europy i wielu zawodników, którzy chcą przygotować się na igrzyska, ten sezon traktują trochę przejściowo, ale jest też duża część zawodników, którzy wiedzą, że na igrzyskach nie dadzą z siebie tyle, żeby walczyć o medale i szykują się na Mistrzostwa Europy, także ten sezon jest trochę przejściowy. Mimo tego jest w nim bardzo dużo imprez. Na wszystkie imprezy musimy być wysoko przygotowani, także no nie jest lekko. Zawsze kiedy biega się z Amerykaninami, którzy przodują jednak na świecie od wielu lat w 400 metrach, to bieganie jest na trochę innym poziomie. Zauważyłem na zawodach innego rodzaju, że kiedy Amerykanina przyciśnie się na 250-300 metrów, to on tą ostatnią setkę jeszcze potrafi dużo zerwać i wtedy bardzo fajny wynik zrobić. Z czego to wynika? Nie wiem. Myślę, że takie mecze jak ten dzisiejszy, jutrzejszy to bardzo fajne spotkania, ponieważ gdzieś dla kibiców liczenie punktów po każdej konkurencji, rywalizacja między dwoma, trzema zawodnikami na ostatnich metrach do mety albo na konkurencjach technicznych w ostatnich próbach. Myślę, że to jest bardzo fajna, no jak to nazwać, wypadło mi z głowy.